Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto kakaowe z polewą. Potrzebować będziemy dwa jajka, szczyptę soli, pół szklanki oleju, możemy zastąpić dziesięcioma dekami stopionego masła, pół szklanki mleka, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki kakao, szklankę cukru i dwie szklanki mąki pszennej. Szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. Teraz jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, dolewam mleko, proszek do pieczenia, kakao i mąkę. I ciasto mieszamy. Tak, ciasto już jest połączone. I teraz jeszcze zbiorę brzegi. Wyłożymy do formy. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów jest już wyłożona papierem do pieczenia. Ciasto wykładam, wyrównuję i będziemy piekli około trzydziestu pięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja zawsze powtarzam, pieczemy do suchego patyczka. Wbijamy patyczek, jeżeli jest suchy, świadczy o tym, że ciasto mamy upieczone. Powierzchnię wyrównuję, a później przygotujemy polewę. Ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz, tak jak wspominałam, przygotowujemy polewę na ciasto. Mam tutaj trzy łyżki masła. Masło rozpuszczam, trzy łyżki kakao, trzy łyżki cukru i cztery łyżki mleka. I to należy podgrzać, pomieszać i polewa gotowa. Rozpuszczamy wszystko, mieszamy i będziemy mieli polewę gotową. Później polejemy ciasto. Pamiętamy o mieszaniu, abyśmy nie mieli grudek. Rozpuszczamy i mamy polewę gotową. I tak oto ciasto kakaowe mamy upieczone, polewę przygotowaną i gorącą polewą należy polać ciasto. Rozprowadzamy po całej powierzchni i możemy posypać kokosem, startymi orzechami lub po prostu tylko tak jak w tej formie zostawiamy. Ciasto polewamy polewą. Ja posypię kokosem. Tak. Mam polewę rozprowadzoną i teraz, tak jak wspominałam, posypię ciasto kokosem. Pozostawię do ostudzenia. Ciasto kakaowe z polewą. Szybciutkie, ekonomiczne ciasto. I tak oto wygląda ciasto kakaowe z polewą. Ukroimy kawałeczek, a tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto kakaowe z polewą.